Pan Zduń.
Ja miałem się nauczyć, panie profesorze, naprawdę, ale oglądałem w telewizji transmisję z Sejmu i tam niektórzy posłowie rzucali takie hasła, że po prostu się wciągnąłem w to oglądanie.
Kosztem matematyki się wciągnął.
No na to wyszło.
I tak doszliśmy do prawdy życiowej numer 4. Jedną z pierwszych ustaw w PRL-u była ustawa o walce z analfabetyzmem. Wszyscy nauczyli się czytać i pisać. Ale analfabetów jest ciągle tyle samo. Niech pan pisze. Proszę przepisać wszystkie te prawdy do zeszytów. Teraz ja mam do was pytanie, a właściwie prośbę. Czy w przyszłym tygodniu wytrzymacie bez lekcji matematyki? Doceniam waszą kurtuazję. Ale pytanie było retoryczne, bo ja już postanowiłem, że wyjeżdżam.